Nowe życie napełnia rodziców radością, ponieważ jest owocem miłości. Zachariasz i Elżbieta byli w podeszłym wieku, gdy anioł Gabriel zapowiedział, że będzie, będą mieli syna. Pojawienie się świętego Jana Chrzciciela zapowiadali prorocy Starego Testamentu. Jego misja wiąże się z przyjściem Zbawiciela na świat i jest wypełnieniem obietnicy Boga. Dokładnie pół roku przed narodzeniem Chrystusa świętujemy narodzenie świętego Jana Chrzciciela, który całe swoje życie poświęcił przygotowaniu ludzi na przyjście Syna Bożego. Wpatrzeni w pełną zaangażowania misję świętego Jana, spróbujmy jeszcze bardziej zbliżyć się do naszego Odkupiciela. Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Dla Elżbiety nadszedł czas rozwiązania i urodziła syna. Gdy jej sąsiedzi krewni usłyszeli, że Pan okazał jej tak wielkie miłosierdzie, cieszyli się z nią razem. Ósmego dnia przyszli, aby obrzezać dziecię i chcieli mu nadać imię ojca jego Zachariasza. Ale matka jego odpowiedziała: nie, natomiast ma otrzymać imię Jan. Odrzekli jej: nie ma nikogo w twoim rodzie, kto by nosił to imię. Pytali więc na migi jego ojca, jakby chciał go nazwać. On zażądał tabliczki i napisał: Jan będzie mu na imię. I zdumieli się wszyscy, a natychmiast otworzyły się jego usta i rozwiązał się jego język i mówił, błogosławiąc Boga. Wtedy strach padł nad wszystkich ich sąsiadów. W całej górskiej krainie Judei rozpowiadano o tym wszystkim, co się zdarzyło. A wszyscy, którzy o tym słyszeli, brali to sobie do serca i pytali: kimże będzie to dziecię? Bo istotnie ręka Pańska była z nim. Chłopiec zaś wzrastał i umacniał się na duchu, a żył na pustkowiu aż do dnia ukazania się przed Izraelem. Oto słowo Pańskie. Są nasze grzechy. Bracia i siostry, dzisiejsza uroczystość, którą świętujemy, narodzenie Jana Chrzciciela, jest Ukazaniem Bożej chwały. Święty Jan jest człowiekiem, jak to powiemy, wielu kontrastów. Żyje w ciszy pustyni, ale stamtąd porusza tłumy i przekonującym głosem zaprasza ich do nawrócenia. Jest wystarczająco pokorny, by uznać, że jest tylko głosem, a nie słowem, ale nie przebiera w słowach i jest w stanie oskarżać i potępiać niesprawiedliwości nawet samych królów. Bracia i siostry, zachęca on swoich uczniów do pójścia za Jezusem, ale nie odrzuca rozmowy z królem Herodem, gdy przebywa w więzieniu. Cichy i pokorny jest także odważny i zdeterminowany aż do przelania własnej krwi. Jan Chrzciciel jest wielkim człowiekiem, największym narodzonym z niewiasty, tak jak wychwali go Jezus Chrystus, ale jest zaledwie prekursorem Chrystusa. Być może tajemnica jego wielkości tkwi w świadomości bycia wybranym przez Boga. Mówi ewangelista, chłopiec zaś rósł i wzmacniał się duchem, a żył na pustkowiu aż do dnia ukazania się przed Izraelem. Całe jego dzieciństwo i młodość była naznaczona świadomością swojej misji. Dawać świadectwo, czynić to chrzcząc Chrystusa w Jordanie, przygotowując dla Pana lud i pod koniec swojego właśnie ziemskiego życia przelewa krew za prawdę. Kochani, z naszą wiedzą o Janie możemy odpowiedzieć na pytanie jego współczesnym, kimże będzie to dziecię? Każdy z nas przez chrzest został wybrany i wysłany, aby dawać świadectwo o Panu. Właśnie w atmosferze obojętności święty Jan jest dla nas przykładem i pomocą. Święty Augustyn mówi do nas: podziwiajcie Jana, ile można, ale ten podziw jest ku chwale Chrystusa. Chwale Chrystusa, powtarzam, nie dlatego, że masz mu coś do zaoferowania, ale abyś ty w nim wzrastał.
Bracia i siostry, w Janie, w jego postawie prekursora wyrażonej w jego uważnej modlitwie do Ducha Świętego, jego siła i jego pokora pomagają nam otwierać nowe horyzonty, nowe horyzonty świętości dla nas i dla naszych braci. Amen.